Hej, Piran. Ostatnio pokazałem wam, jak zrobić łuk z rury P C V. Dziś pokażę wam, jak zrobić strzały. Mam tutaj wiązkę tych, które przygotowałem wcześniej i mogliście je zobaczyć w akcji w moim filmie o łuku z P C V. Postrzelałem z nich trochę i muszę przyznać, że w niczym nie ustępują tym, które normalnie kupilibyśmy w, w sklepie. Ich cena to przynajmniej pięćdziesiąt procent tego, co zapłacilibyście kupując gotowce, więc myślę, że jest to gra warta świeczki. Natomiast stwierdziłem, że odpuszczę sobie jeszcze większą oszczędność i po prostu robienie tych elementów z rzeczy, które mam w domu. Stwierdziłem, że robię i tak kilka strzał. Jeśli mam wydać trochę więcej i mieć strzały na dłużej, to czemu nie? A więc mamy tutaj nasadki, lotki, a promień i groty, czyli wszystko to, czego potrzebuje normalna strzała. A pokażę Wam, a, jak złożyć taką strzałę. Mam tutaj rzeczy, których będziemy potrzebować. Grot ma rozmiar jedenaście trzydziestych drugich cala. Tak jak inne rzeczy został kupiony w sklepie dla łuczników internetowym. Nie pamiętam w tym momencie nazwy. W każdym razie, jeśli tylko wrzucicie w Google'a sklep łuczniczy albo coś w tym stylu, to większość ma na stanie elementy do robienia strzał samemu. Grot toczony, złoty pięćdziesiąt za sztukę, nasadka pięćdziesiąt groszy. Myślę, że oszczędza całkiem nieźle czas, który normalnie poświęciłbym na wycinanie ładnego rowka z tyłu mojego, z tyłu mojej strzały. Również pasujący do promienia osiem milimetrów, czyli jedenaście trzydziestych drugich cala. Mam tutaj trzy lotki. Jedna, jak widzicie, została, została. Jedna jest w innym kolorze, te dwie są czarne, ta jest w wyraźnym czerwonym. Chodzi o to, aby jedna z lotek pokazywała nam, w którą stronę mamy wsadzać strzałę do łuku. Zwróćcie uwagę, że gdybyśmy wsa-, wsadzili strzałę w ten sposób, zakładając, że tu jest majdan, to strzała, opuszczając nasz łuk, tarłaby tą lotką o nasz majdan i nie dość, że strzała by się psuła, to jeszcze wpływałoby to na naszą celność. Jeśli ta kolorowa lotka jest z lewej strony, to gładko dwie pozostałe lotki suną nam po, suną nam po majdanie i nie ma problemu jakoś tam z celnością, nie ma zbyt dużego wpływu, a sama strzała nie niszczy się, więc lotka prowadząca to całkiem ważna rzecz.
Oczywiście można kupić e, lotki w jakim kolorze tylko chcecie. A promienie e, kupiłem lokalnie w sklepie budowlanym jako zwykłe okrągłe listewki. Musicie wybrać te, które są w miarę proste i zwróćcie uwagę na to, żeby sęki e, i jakiekolwiek linie w drzewie szły w tą stronę. Jeśli będą szły w tą, to w tym miejscu wasza strzała niestety się złamie. Więc e, warto, e, warto zwrócić na to uwagę, zwłaszcza że trudno będzie wam potem e, usunąć bez uszkadzania lotki, grot i e, tym bardziej nasadkę e, ze złamanej strzały, żeby przekleić je na nowy promień. Jeśli chodzi o materiały, będziemy potrzebować e, dwóch rodzajów kleju, e, zwykłego do drewna, e, wodoodpornego i jeszcze super glue, mam tutaj e, jakiś tam pateks. E, zasadniczo e, grot wklejamy e, klejem do drewna, e, wszystko inne wklejamy super glue. Nie miałem z tym jeszcze problemów, wszystkie rzeczy wklejone na super glue e, trzymają się bardzo dobrze. E, jedna strzała, czy tam dwie, e, pozbyły się szybko grotu, tylko dlatego, że był trochę kiepsko wklejony, więc wystarczy to jeszcze raz zatemperować e, zwykłą temperówką, której i tak zaraz będziemy używali, i wkleić odzyskany grot jeszcze raz. Proste. E, reszta strzał się trzyma, zaliczały naprawdę mocne uderzenia w drzewa, więc nie ma z tym problemu. A oprócz temperówki, o której Wam wspomniałem, będziemy potrzebować też jakiegoś papieru ściernego, e, dowolny, może być w miarę drobny, i maszynki do klejenia lotek, którą zrobiłem sam. Opowiem Wam o niej trochę więcej przy klejeniu lotek. Ma kilka części, natomiast bardzo ułatwia nam zadanie. Dobra, wszystko na bok. Zacznijmy od wklejenia nasadki, bo to jest najprostsze. Bierzemy nasz promień i docinamy go na żądaną długość. W moim przypadku jest to osiemdziesiąt dwa centymetry. Nie wiem dlaczego osiemdziesiąt dwa. Taką strzałę już miałem, stwierdziłem, że dopasuję resztę do niej i docinam resztę strzał i to jest taka standardowa długość, czyli osiemdziesiąt dwa centymetry. Bierzemy temperówkę i strugamy sobie koniec tak, żeby ta zastrugana część miała jakiś centymetr powiedzmy, no może trochę więcej, tak żebyście Mieli tutaj całkiem ładne zakończenie, które bez problemu Wam się schowa wewnątrz nasadki. Musi być tutaj, wiecie, dość spora, dość spora powierzchnia kontaktu, żeby klej mógł złapać naprawdę dobrze. Natomiast nie warto ostrzyć tego na szpic, powiedzmy, bo wtedy może się okazać, że nie dotyka z tyłu ta nasadka do końca. Więc w tym momencie widzę, że jest całkiem nieźle. Mogę wziąć mój klej. Puszczamy tutaj kroplę kleju. Wsadzamy naszą nasadkę. No, trochę za dużo mi się kleju wlało, ale to tylko dlatego, że jestem na wizji. Oczywiście nic nie może wyjść. Teraz odstawiamy to do wyschnięcia. Możemy zająć się drugą stroną, na której zamontujemy grot. I tutaj robimy dokładnie to samo, z tym, że nie ostrzymy tak mocno. Bierzemy nasz klej, puszczamy dosłownie kropelkę, rozprowadzamy go porządnie po ściankach i tak jak w przypadku nasadki lekko obracamy, żeby klej równomiernie się rozłożył. I teraz musimy nasz grot lekko wycentrować, żeby był porządnie na swoim miejscu, zgodnie z osią naszej strzały. Można to zrobić na oko oczywiście. Myślę, że jest ok. I tak jak nasadkę, teraz nic z tym nie robimy, żeby klej związał. Myślę, że nasza nasadka jest już całkiem dobrze wklejona. Nic się nie powinno z nią dziać. Możemy się zająć lotkami. I to jest chyba najtrudniejsza część, ponieważ potrzebujemy, no cóż, sprawnej ręki i przyrządu. Przyrząd jest bardzo prosty. Jak widzicie, to kawałek drewna z, z dwoma spinaczami, aczkolwiek to dopiero pierwsza część. <laughs> Można oczywiście kupić e, przyrządy do klejenia lotek, natomiast są bardzo drogie i myślę, że jeśli robimy sami kilka strzałów, to nie jest to tego warte. To jest pierwszy bloczek, jak widzicie trochę lata, bo strzała jest długa, więc mam dodatkowy z jednym spinaczem na tej samej wysokości, który służy do przytrzymania strzały tam po drugiej stronie, żeby wiecie, nie przechylało się. Dalej będziemy potrzebować czegoś takiego. To jest klips, w który wkładamy naszą, nasze lotki i zasadniczo w tym celu spłaszczyłem kawałek, kawałek rury P C V. Tutaj przykleiłem z tyłu kawałek drewienka. Rura jest z jednej strony przecięta, żeby stworzyć taki klipsik i wkładamy tutaj naszą lotkę. Zaznaczyłem sobie mniej więcej obrys lotki, tak żeby wiedzieć, w którą stronę ją wsadziłem, żeby nie było jakiejś, wiecie, zamoty z tym. Loteczka nam bardzo ładnie tutaj wchodzi i jest prosta w tą stronę i w tą stronę, co jest bardzo ważne dla przyklejenia ich równo. A teraz pamiętacie, że trzeba wkleić tą pierwszą lotkę prowadzącą dość, dość powiedzmy równo i dość dokładnie. Więc przede wszystkim musimy ustawić strzałę tak, żeby nasadka była w odpowiednim położeniu. I nasadka ma być tak, że gdybyśmy wkładali strzałę w cięciwę, to cięciwa szłaby w tą stronę. Czyli e, tą nasadkę chcemy przykleić, <clears throat> tfu, tą nasadkę chcemy obrócić e, w ten sposób, a, a mm, lotkę prowadzącą będziemy kleić od góry. Trochę z tym zamoty, ale <laughs> wiecie, że nie jestem najlepszy w tłumaczeniu różnych rzeczy. E, Okej, okay. Teraz będziemy mniej więcej dobrze ustawieni. I dorobiłem sobie jeszcze taki trójkącik równoramienny, który zakładam tutaj i wklejam za pomocą kawałka blutaka. On informuje mnie mniej więcej, kiedy sobie strzałę obróciłem o sto dwadzieścia stopni. Trąciłem kamerę, przepraszam. E, dobra, e, czyli teraz, żeby wszystkie strzały były takie same, możemy mniej więcej sobie e, zaznaczyć czymś, czy mam tu coś.
Możemy sobie zaznaczyć pisakiem mniej więcej miejsce, gdzie mają się zaczynać nasze lotki. Zostawiłem kropkę, w której możecie nie widzieć. Oczywiście ustawienie lotek jest dowolne. Bierzemy nasz klej typu Super Glue, jakikolwiek cyjanoakryl. Pewnie cyjanopan też by dał radę. Lotka ma taką rynienkę, w którą wpuszczamy e, znikomą ilość kleju, powiedzmy. Nie chcemy za dużo, bo potem bardzo brzydko się wylewa i strzała wygląda słabo w tym miejscu. I teraz po prostu przyklejamy to od góry, przyciskając w ten sposób. Po chwili można całość ściągnąć. Powinno nie być z tym problemów, jeśli tylko nie przykleiliście, nie przykleiliście swojego klipsa do strzały. No, wyszło mi trochę krzywo, ale nadal jest w miarę równo, więc nie będę narzekać. Zwróćcie uwagę, żeby ta część i ta część była bardzo dobrze przyklejona. A zwłaszcza ta część, bo um, no cóż, zbiera największe baty. A teraz przekręcamy naszą strzałę o sto dwadzieścia stopni, czyli trójkącik ma mieć kolejny wierzchołek na górze, przynajmniej w mojej wersji. Bierzemy następną lotkę i ostatnia lotka, jak widzicie, idzie całkiem szybko. Gdybym nie robił filmu i nie tłumaczył wam wszystkiego krok po kroku, to pewnie zmieściłbym się w dziesięciu minutach. I tak wygląda już gotowa strzała. Musicie przyznać, że to było całkiem szybkie. Co prawda trochę zeszło mi tu z kapy. <laughs> Powinienem przesunąć to jakiś milimetr w tył, aczkolwiek to nie wpływa zupełnie na użytkowanie strzały. Lotka prowadząca jest tam, gdzie powinna być. Jak wystrzelimy strzałę w ten sposób, to te lotki prześlizgną się bez problemu po naszym majdanie. O, lotki są też całkiem równo naklejone. Mam tu stół, więc niekoniecznie <laughs> łatwo mi jest wam to pokazać. E, oj. A zanim wyschnie grot, minie pewnie kilka godzin, więc nie strzelajcie z takiej strzały od razu po zrobieniu.
Um, dajcie temu klejowi chwilę się skleić. Jeśli boicie się w ogóle, że tutaj będzie się łapał jakiś brud czy coś w tym stylu, bo jest taki ząbek powiedzmy, można to jeszcze wypełnić tutaj super glue, aczkolwiek ja tego nie robię, zrobiłem tak tylko w jednej strzale i stwierdziłem, że nie jest to jakieś strasznie potrzebne. Niektórzy dodają jeszcze owijki z taśmy klejącej mniej więcej w tym miejscu. Można oczywiście to dodać, w teorii powinno pomóc tym elementom lotki pozostać na swoim miejscu, natomiast taka podstawowa wersja strzały wygląda właśnie tak. I no cóż, nie mam więcej do pokazania w tym odcinku, to by było tyle. Dzięki za oglądanie i jak zwykle miłego dnia.